Witam, dzień dobry. Dzisiaj tutaj przyjechaliśmy z naszej szkoły z Suwałk, z zespołu szkół numer 6. Przyjechaliśmy na uczelnię tutaj SGGW na Wydział Technologii Drewna.
Czy wiecie Państwo, że na SGGW można samodzielnie wykonać meble? Wydział Technologii Drewna SGGW w Warszawie już od kilkunastu lat współpracuje nie tylko z zakładami przemysłowymi, ale również ze szkołami średnimi. W ramach tej współpracy nasi pracownicy wyjeżdżają do szkół z ciekawymi wykładami, ale również zapraszamy do siebie młodzież, żeby tutaj na miejscu przekonała się, co u nas może studiować. W ramach laboratoriów otwartych mają możliwość sami własnoręcznie wykonywać takie jak dzisiaj meble bądź też inne przedmioty. Również w ramach takich spotkań możemy zaprezentować wydział, jak to się mówi, od kuchni.
Na tych zajęciach no, to nie jest zwykły wykład. Tutaj to jest interaktywne. Tu możemy sami coś wykonać, coś przeciąć, coś przepiłować. No, wspaniałe no.
Fajnie właśnie, że to jest nie w formie takich dni otwartych, tylko indywidualnie tutaj możemy zostać wdrożeni w obróbkę maszynową i praktyczne przedstawienie tego kierunku.
Nasza szkoła już i tak współpracuje z różnymi firmami, zakładami pracy, więc mamy kontakt z podobnymi maszynami, takie jak te. Jednak dzięki współpracy także z SGGW możemy zobaczyć je w inny sposób, doświadczalnie. Możemy zobaczyć funkcje, których podczas pracy w zakładzie byśmy nie poznali. Tak naprawdę dzięki temu będziemy lepiej przygotowani, nie będziemy musieli się już doszkalać dodatkowo w firmie, od razu będziemy mogli pójść na żywioł.
Przyjechaliśmy tak w celu zapoznania się z kierunkiem. Fajnie, że coś takiego jest, że mogę zobaczyć uczelnię już przed zaczęciem aplikowania do szkół wyższych i czuć się pewniej nawet.